Czy jest wystarczająco ciemno?
To jest i bardzo nowoczesne aranżacje, i piękne, stare kamienice, gzymsowania, unikalne rozety i wszelkiego typu zdobienia. Łódź jest w budowie i faktycznie w tej chwili pokazujemy, jak pięknie może zacząć wyglądać Łódź w tym momencie, kiedy cała zostanie poddana rewitalizacji.
Można powiedzieć tak, budynki, ale z drugiej strony popatrzcie Państwo, jak przeżywają to ludzie, prawda? Jak ludzie się czują i inaczej zachowują w takiej przestrzeni, prawda? Jak jest fajnie, jak jest lekko. Światło ożywia budynki, ożywia przestrzeń miejską, ale w tej przestrzeni najważniejsi są ludzie.
Świetne po prostu inscenizacje niektóre, te, które są przy fontannie, rewelacja. Nie wszystko oglądaliśmy, natomiast przymierzamy się jutro powtórkę. Dzisiaj to jest rekonesans.